Sponsorem kanału jest polski producent suplementów diety Real Pharm Nutrition. Skorzystaj z okazji, używając kodu STRONG, dzięki któremu otrzymasz 20% rabatu na wszystkie produkty tej firmy. Link do strony sklepu zostawiam w opisie dzisiejszego odcinka. By być na bieżąco ze światem Strongman, subskrybuj nasz kanał, a teraz zapraszam Was do oglądania. Zapraszam na film o legendzie polskiego strongmana, medaliście Mistrzostw Polski, Europy oraz świata, Sławomirze Toczku. W 1998 roku w Polsce narodził się strongman. Dyscyplinę tę do kraju ściągnął Cezary Wołodko, który dzięki swoim znajomościom wprowadził ten sport do telewizji. Od 1999 roku zawody Strongman miały swój cotygodniowy program Siłacze TVN, który co sobotę przed telewizorami śledziło po kilka milionów widzów. Kto nie pamięta tych czasów, to przypomnę, że był to czas, w którym nie było YouTube, Facebooka, Instagrama, TikToka, nie było żadnych mediów społecznościowych. Jedną z nielicznych rozrywek była telewizja, a w niej tylko kilka polskojęzycznych kanałów. Jedynka, dwójka, Polonia, Polsat, TVN i w zasadzie chyba wszystko. Program Siłacze od pierwszej swojej edycji stał się telewizyjnym hitem. To było coś całkowicie nowego, co przyciągało młodych, silnych mężczyzn, którzy mogli się ze sobą zmierzyć i sprawdzić. Dzięki temu mogli się wypromować i zyskać popularność w kraju. Dzięki siłaczom TVN swoją legendą zbudowali Mariusz Pudzianowski, Jarosław i Jacek Dymek, Ireneusz Kuraś czy bohater dzisiejszego odcinka Sławomir Toczek. Sławomir Toczek swoją przygodę ze strongmanem rozpoczął w 2000 roku. Wtedy to zajął trzecie miejsce w konkursie na najsilniejszego Polaka lata z Radiem. W przeprowadzonym z nim wywiadzie dla Weszło.pl o swoich początkach powiedział tak. Pochodziłem z małej osady leśniczej, gdzie stały dosłownie 4 domy. Później przeprowadziłem się do Kościerzyny, gdzie teraz mieszkam. Chciałem być silnym chłopakiem, siłownia mnie interesowała. Starsi koledzy mnie instruowali. W szkole średniej dołączyłem do klubu ciężarowego. Po wojsku poznałem Arka Makurata, ciężarowca, który od 99 roku był w grupie siłaczy. Arek namówił mnie na eliminację do profesjonalnej grupy Strongman. Przygotowywałem się pod jego okiem. Udało mi się wygrać eliminację, choć konkurencja była naprawdę mocna. Zjechali się silni faceci z całej Polski. Każdy bardzo chciał wygrać, bo dla każdego była to szansa na swoje 5 minut. W tamtym czasie załapać się do Pucharu Warki nie było takie proste. W pucharze startowało 16 zawodników. Ósemka najlepszych przechodziła na kolejny sezon bez kwalifikacji, a pozostała ósemka brała się z sita eliminacji, które rozgrywane były przed rozpoczęciem sezonu. Zawody były prowadzone jak profesjonalna liga w każdym poważnym sporcie. Toczek dostał się do programu Siłacze w 2002 roku. Była to już czwarta edycja Pucharu Warki, a Sławek musiał konkurować w nim z zawodnikami, którzy na strongmanie pozjadali już zęby. Był wówczas najniższym zawodnikiem, mierzył 180 cm wzrostu, przez co otrzymał ksywę Mały. Mały w swoim pierwszym sezonie jak na debiutanta spisał się całkiem dobrze. Zajął trzecie miejsce w Turku oraz kilkakrotnie otarł się o podium, zajmując czwarte miejsce w Lublinie, Przemyślu, Wiśle, Mielnie oraz Koninie.
Doświadczenie, jakie zebrał rywalizując w 2002 roku, nie poszło w las.
Złap walizki i powiedz, kiedy będziesz gotów, tak? Startujesz po gwizdku. Pamiętaj, żeby pełnym obwodem przenieść te walizki za linię mety, tak?
Potwierdził to już w następnym sezonie. Był drugi w Krośnie i Niechorzu, trzeci w Podlesicach oraz Włocławku i tylko raz wypadł poza podium. W Zgierzu był czwarty. Suma uzbieranych punktów w pucharze dała mu awans do wielkiego finału Warki w Pile. Tam 11 października 2003 roku zajął piąte miejsce, ulegając tylko Pudzianowi, Szczepańskiemu, Dymkowi oraz Nowotniakowi. Dwa sezony startowe wystarczyły małemu, by z nikomu znanej osoby stać się czołowym zawodnikiem w Polsce, a przy okazji gwiazdą TVN-u. Mówię gwiazdę, bo wszyscy strongmeni, którzy dźwigali w Pucharze Warki, byli nie mniej znani w kraju jak aktorzy filmowi, piosenkarze czy najlepsi sportowcy. To była złota era strongman w Polsce. O czasach tych mówi się tak, bo nigdy wcześniej ani też później w żadnym innym kraju na świecie nikt nie interesował się tak strongmanem, jak to się miało miejsce na początku XXI wieku w kraju nad Wisłą. Tyle co w Polsce nakręcono telewizyjnych relacji z zawodów siłaczy, to na całym świecie łącznie tyle nie zrobiono. Co tydzień w telewizji relacja z zawodów z innego miasta i tak przez cały rok. Kiedy pogoda na to nie pozwalała, zawody toczyły się na hali. Strongmanem w Polsce interesował się wtedy naprawdę każdy. Na zawody przychodziły całe rodziny. Sport ten ustępował popularności jedynie piłce nożnej i skokom narciarskim z udziałem Adama Małysza. Zadziało się tak dzięki pieniądzom, jakie na strongman wydawała Warka. To były wielomilionowe inwestycje, które pozwalały zrobić ze strongman trzeci najchętniej oglądalny sport w telewizji. Toczek lubiał show tych imprez. Wspomniał o tym kiedyś na Weszło, mówiąc: największe wrażenie robiła na mnie publiczność. Trybuny to jedno, ale ludzie siedzieli na dachach, żeby nas oglądać. Tysiące osób. Dla takiej atmosfery uprawia się sport. Niektórzy sobie z takim zainteresowaniem nie radzili. Ja miałem odwrotnie. Im więcej ludzi, tym lepiej mi szło. Rekordy biłem nie na siłowni, tylko na zawodach. Kluczowym momentem w rozwoju kariery Toczka było, że bardzo zaprzyjaźnił się on z Jarosławem Dymkiem. Dymek na tamten czas był już legendą tego sportu, uznanym zawodnikiem nie tylko w kraju, ale również na świecie. Przyjaźń ich trwa do dziś, ale w tamtym czasie dała małemu szansę na wspólne treningi w hali treningowej Dymka pod Kończewicami na Pomorzu. Dzięki treningom tam Toczek niesamowicie się rozwinął.
Złap walizki.
Na razie prowadzi Mariusz Pudzianowski. Dystans 40 metrów pokonał w 27,9 sekundy.
Gotowy?
Pierwsze 20 metrów w dość przeciętnym czasie.
To była świetna końcówka.
27, 37.
Wygrał z Pudzianem? Przegramy jeszcze 30 z Pudzianem.
27, 37.
Niestety jednak przegrał o 0,3 sekundy. Sławek Toczek jest drugi w inauguracyjnej konkurencji wielkiego finału.
Już w 2004 roku zajął drugie miejsce w finale Pucharu Warki i czwarte w Mistrzostwach Europy, a najlepsze dopiero było przed nim. W 2005 roku został wicemistrzem Polski oraz ponownie zajął drugie miejsce w finale Pucharu Warki. Znów był czwarty w Mistrzostwach Europy, a podczas Super Serii Strongman w Malborku był drugi. Tak dobry wynik w Pucharze Świata dał mu kwalifikację na WSM. W tym samym też roku zdobył najważniejsze trofeum swojej kariery. W parze z Mariuszem Pudzianowskim został drużynowym mistrzem świata. Kilka tygodni temu w przeglądzie sportowym wspomniał o tym wydarzeniu tak. Pudzian był tylko jeden i drugiego takiego nie będzie. Wspólne starty z nim w parze to była wielka przyjemność, mogę być tylko dumny, że miałem takiego partnera. A rywalizacja? Nie było na niego mocnych. Chłop był totalnie zawzięty, a do tego systematyczny. Miał nad nami taką przewagę, że nie było nawet sensu myśleć o odebraniu mu jakiegoś trofeum. Jasne, można było z nim wygrać jedną konkurencję, ale to było wszystko. Czapki z głów, bo to kawał sportowca.
A polska para spokojnie naciera dłonie magnezją. Toczek i Pudzianowski już swoje udowodnili. 8 sekund i kloc na górze. 3 stopnie przewagi Polaków. Nie możemy przegrać tej konkurencji. Kokliajew nadrobił trochę, ale Pudzianowski odziera go ze złudzeń. Stopery pokazują 35 sekund i 73 setne. Urywali ponownie Kokliajew. Marynarz się trochę napracuje w końcówce. 47 sekund 86 setnych. Drugi wynik Rosjan w tej ostatniej konkurencji. No i nastał czas na ogólną fetę. Trzeci tytuł Mistrzów Świata, trzeci z rzędu dla polskich siłaczy. Dobra postawa Rosjan. Największą radość manifestowali Łotysze. Gwiazdami w Poznaniu byli jednak przede wszystkim Mariusz Pudzianowski i Sławomir Toczek.
Tak naprawdę dzisiaj przeciwnicy zabrali ten 1 centymetr w jedynej konkurencji, a potem nasi byli już absolutnie najlepsi.
Słuchajcie, tak się zmobilizowałem tym centymetrem, że musiałem się poprawić. Mariusz mnie zdopingował.
I tak się stało.
I po raz trzeci drużynowe Mistrzostwo Świata jest.
Pudzian był numerem 1, a Mały był tym, który bił się o to, by w Polsce być numerem 2. W pewnym momencie nawet nim był. Był przecież drugi w finale Pucharu Warki w 2004 i 2005 oraz wicemistrzem Polski w 2005, 2006 oraz 2008. Gdy przegrywał, to tylko z Pudzianowskim bądź Dymkiem. W 2006 roku Toczek po raz drugi pojechał na Mistrzostwa Świata w USM. O ile rok wcześniej nie udało mu się awansować do finału, to tym razem to już uczynił. Ostatecznie w finale zajął 10. miejsce i jest to niewątpliwie jego wielki sukces, którym może się tylko pochwalić. W historii Mistrzostw Świata tylko 8 Polaków było w top 10 WSM i jednym z nich jest Sławek. Dodam, że podczas Mistrzostw Świata w 2006 roku aż 4 zawodników z Polski było w finale WSM. Nigdy wcześniej, ani też później taka sytuacja się nie powtórzyła. Był to czas, kiedy to właśnie Polacy byli najsilniejszymi ludźmi świata. To przynosiło korzyści każdemu. Każdy strongman w Polsce otrzymywał przeróżne oferty współpracy marketingowej. Sławek Toczek został twarzą batonów Mordoklejki oraz mleczarni, która na swoich wyrobach umieściła jego zdjęcie z hasłem reklamowym „Pij mleko, ćwicz z siłaczem”. Sukcesy atletów przyciągały do nich różnego rodzaju firmy chętne wypromować swój produkt, wykorzystując przy tym wizerunek siłaczy. A sukcesów Sławek Toczek miał wtedy niemało, więc i ofert takich również. W 2008 roku Toczek zdobył brązowy medal Mistrzostw Europy. W tym czasie fala ogromnej popularności tego sportu zaczęła przemijać. Warka zrezygnowała ze sponsoringu zawodów siłaczy, przerzucając swoje inwestycje na piłkę nożną. Wtedy to na swoje barki wziął to Pudzian i to reaktywował. Dopóki dźwigał, to on się tym zajmował. Kiedy w 2009 roku przeszedł do MMA, zostawił organizację imprez kolegom. Ci nie byli w stanie udźwignąć tego i ogarnąć tylu sponsorów, żeby program Siłacze mógł pozostać w telewizji. W 2010 roku program zniknął z TVN-u i wielu zawodników pokończyło swoje kariery, nie widząc sensu startów bez telewizyjnych emisji. Nie zrobił tego Toczek, który ma żal trochę sam do siebie, że nie postąpił jak Krzysztof Radzikowski, który swoją karierę pokierował na starty za granicą. Mały pozostał przy zawodach w kraju. Bez telewizji, bez wielkiej pompy, festynów, ale cały czas startował i nie miał zamiaru kończyć kariery. Oddawał po kilkanaście startów rocznie i mało kiedy wypadał w nich poza podium. Cały czas startował w Pucharach Polski, pojedynkach gigantów, Mistrzostwach Polski. Zaczął sam organizować zawody i pokazy strongman. W 2019 roku wystąpił w Mistrzostwach Świata Masters w Belfaście i tylko jeden punkt zabraknął mu, żeby przywieźć z tych mistrzostw medal. Na 12 zawodników był czwarty, a zostawił za sobą takie ikony strongmana jak Blekaitis czy Mark Felix. Sławomir Toczek swoją karierę zaczynał jeszcze w poprzednim stuleciu, w XX wieku. Gdy tylko strongman przyszedł do Polski, on zainteresował się nim z myślą i chęcią startów, które kontynuuje do dziś. To, co przeżył, nadałoby się na książkę.
W swoim życiu rywalizował z Pudzianem, Dymkiem, Radzikowskim, Wentą, Kurasiem, Samuelssonem, Pfisterem, Savickasem, Karlsenem, Virtanenem i mógłbym tak wymieniać długo. W marcu tego roku wystąpił na Strongman Cup Rumia 2024 i rozpoczął swój 25. sezon. W Polsce jest zawodnikiem mającym najdłuższy staż w zawodach. Przeżył najwięcej w Strongmanie, oddał w nim najwięcej startów. Może być ich nawet ponad pół tysiąca. Na świecie tylko Savickas dźwiga dłużej od niego. Przed kilkoma tygodniami w rozmowie z Przeglądem Sportowym Sławek powiedział: Nie mogę narzekać, mam 48 lat na karku, a wciąż potrafię wygrywać z młodszymi od siebie. Mówię też o konkurencjach wydolnościowych, co sprawia mi sporą satysfakcję i motywuje do kolejnych startów i wyzwań. Strongman stał się sposobem na jego życie i żeby tylko zdrowie było, to jeszcze kilka lat nim na pewno będzie. Zatem dużo zdrowia, Sławku, i do następnego.